Siemano, witamy na kanale KOWgarage.
Dzisiaj testujemy dla Was K dwa Roton.
Zapraszamy.
Siemano.
We're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.
No to dzisiaj testujemy taki specyfik. E, mamy tutaj e, taki płyn do felg, który ma dać nam efekt krwawej felgi, czyli zabarwić brud na czerwono. No i sprawdzimy, ile to jest tak naprawdę warte. E, taki produkt kosztuje w markecie około piętnaście złotych, więc nie jest to duża cena. E, a jako mm, samochód testowy posłuży nam Ford Mondeo, na którym, jak widzicie, no felgi e, trochę, trochę są brudne. Jest tutaj sporo osadu tego pyłu hamulcowego, więc e, miejmy nadzieję, że środek zadziała i przywróci choć trochę blasku tym felgom. Co ciekawe, zauważyłem właśnie, że tutaj mamy mm, trzy różne opcje psikania. Mamy off, czyli nie psika. Mamy spray i mamy oczywiście drugi off i stream. Także sprawdzimy jeszcze, czym się różnią. A, trochę trzeba napompować. O, stream, czyli taka cienka stróżka. A spray pewnie będzie taka, o, bardziej mgiełka. Spoko. Zobaczymy, czym będzie się lepiej robić. No to zaczynamy test. Na brudną felgę psikamy, ustawiłem na spray. Instrukcja mówi, że trzeba spryskać koło, po czym e, odczekać kilka minut, aż zacznie reagować. No a reakcję zobaczymy po tym, że e, robi się czerwony kolor. I w sumie już widać, że, że robi się czerwony.
Już się robi czerwony. Drugą felgę spłukamy wodą najpierw, trochę ją pod ciśnieniem po prostu spróbujemy coś zmyć. Najpierw kerszerem, a później dopiero popsikamy, zobaczymy, gdzie będzie lepszy efekt. No felga po umyciu wodą już jest o wiele czystsza, ale jeszcze popsikamy środkiem, może takie zakamarki jak tutaj gdzieś na końcu jest taki syf, czy tutaj przy śrubach, może coś wyczyści.
No i dobra, po paru minutach, jak widać, jest trochę tego czerwonego. Pojawiło się. E, w sumie dosyć szybko zaczął się pojawiać, już po, nie wiem, piętnastu sekundach. No ale odczekaliśmy chwilę, tak jak było na instrukcji. No i teraz czas spłukać felgę i zobaczymy, jaki będzie efekt końcowy.
Ja bym to tak zostawił. Tu jest jeszcze, nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, ta felga jest jeszcze trochę brudna, o tu na przykład od góry widać. E, czyli środek słabo chwyta, ale po umyciu tym kerszerem to po prostu zniknie.
Mhm.
No i sprawdźmy. No jest czysto.
No, także myślę, że tu większą robotę <laughs> robi dobre ciśnienie. Jeszcze jakby woda była ciepła, a mamy zimną, to myślę, że bez tego płynu by się obeszło. Także no. No i polecam.
No w sumie możemy sprawdzić jeszcze na drugim przednim kole, co zrobi samo ciśnienie. Dobra, tutaj też minęło już kilka minut na tylnej feldze. No i po spłukaniu, jak widzicie, jest o wiele mniej tego czerwonego, ale w zakamarkach dalej się znajduje po prostu ten, ten, ten specyfik. No i widać, że reakcja jakaś zaszła. Także to koło też spłukujemy. No i zobaczymy. No dobra, no to tu przednie kółko mamy zrobione. Tu tylne też. Wyszło ładnie. Teraz przechodzimy na drugą stronę, gdzie koła jeszcze nie były myte. No i tutaj, tak jak wcześniej mówiłem, sprawdzimy e, samym kerszerem, ile tego pyłu nam zejdzie. No i dobra, po spłukaniu zobaczcie, że nie wiem, czy w kamerze to widać, chyba widać. Zostaje jednak trochę osadu, więc na tamtej stronie wyszło lepiej. Bo o, tutaj syfy trochę, trochę zostały. Także myślę, że możemy się zgodzić, że płyn działa, więc popsikamy jeszcze tą stronę, no i zrobimy wam podsumowanie. Środek fajnie działa, więc jak jest okazja, to jeszcze umyjemy felgi w Golfie.
Według mnie produkt spoko, ale i tak ocena trzy. No jestem bardzo tutaj y, krytyczny, ale uważam, że po prostu bez tego ciśnienia dużego to i tak i tak niewiele by to dało. Także no jak nie masz karchera, to raczej myślę, że średnio. Chyba że y, popryskasz, y, szczotką przetrzesz i wtedy y, zmyjesz na przykład zwykłym ciśnieniem z kranu, to mogłoby też dawać, y, dawać radę. No ale tak jak my robiliśmy, to mówię, bez ciśnienia albo bez szczotkowania to raczej średni.
A ode mnie ocena pięć na pięć, uważam, że środek fajnie działa. E, tym bardziej jak są skomplikowane felgi, tak jak na przykład u mnie, no to e, z dojściem nawet szczotką byłby problem, a tak e, mamy pewność, że e, ta chemia rusza ten, ten brud, także e, i, i, i dodatkowo widać, że środek działa tak, no bo zmienia swoją barwę, więc według mnie spoko, tym bardziej, że cena piętnaście złotych. My zrobiliśmy dwa komplety felg i spokojnie na jeszcze dwa bądź trzy by starczyło, więc myślę, że cena do jakości stosunek jest bardzo dobry. To koniec naszego testu, dzięki za oglądanie, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji, jeśli wam się podobało. My się z wami żegnamy, trzymajcie się, siema!
Siema.